Dzisiaj opowiemy Wam o niezwykłym miejscu w Porto. To portowe miasto wielu z Was może kojarzyć się przede wszystkim z przepysznym trunkiem o tej samej nazwie. Jego wyjątkowy smak zaczarował również nas, ale tym razem wybraliśmy się nie do restauracji. Odwiedziliśmy dworzec Sao Bento, znajdujący się na placu Almeida Garrett. Ta niesamowita stacja kolejowa słynie przede wszystkim z przepięknych płytek ceramicznych, na których zostały uwiecznione jedne z najważniejszych wydarzeń w historii Portugalii. Jorge Colaço uwiecznił na ścianach dworca również życie codzienne i piękno portugalskiej przyrody. Przepiękne dzieło pokrywa około pięćset pięćdziesiąt jeden metrów kwadratowych i zostało wykonane z około dwudziestu tysięcy płytek ceramicznych. Nad budową obiektu czuwał sam José Mask da Silva. Sao Bento swoją nazwę zawdzięcza klasztorowi benedyktynów, który stał tutaj w siedemnastym wieku. Niestety sto lat później, w wyniku pożaru, klasztor popadł w kompletną ruinę. Król Karol pierwszy, biorąc pod uwagę plany rozwoju miasta, postanowił stworzyć w tym miejscu stację kolejową. Budowę rozpoczęto w tysiąc dziewięćsetnym roku, a stację ostatecznie oddano do użytku w tysiąc dziewięćset szesnastym. To miejsce zdecydowanie powinno znaleźć się na Waszej liście, jeśli zamierzacie odwiedzić Porto.